Dobra, jestem. <clears throat> Ostatnio jak <coughs> oglądałem moje let's playe, to zauważyłem, że strasznie cicho mi bohaterzy mówią, więc poprawię to. To jest zerwanie dźwięku, ustawienie słuchawki, tak. A dajmy tak, o. Zobaczymy, czy lepiej będzie mi szło. Jak nie, to najwyżej ściągnę sobie lepszego, innego Frapsa. No a ten odcinek będzie ostatni z tych głupich. Gry. Podpis zaznaczenie cechów. Czułość myszy, tak, tak, dobra, muzyka w grze, tak. Dobra. Próbujemy. Kenter.
Co chcesz mi zaproponować?
O, chyba już lepiej.
Strażnicy nigdy nie wpuszczą cię do miasta. Mogę ci pomóc dostać się do miasta. Mam tu taki mały kawałek papieru.
To Glade.
Królewska pieczęć i podpis gubernatora.
A ja myślałem, że dowód osobisty.
Kieszeni. Możesz się pętać, gdzie ci się tam podoba, a strażnicy nie będą cię niepokoić. Zainteresowany?
Zaraz wracam. Jestem, ale musiałem uciszyć moją głupią siostrę.
Jakiś haczyk? Nie, nie ma żadnego haczyka. Będziesz mi tylko winien przysługę. A jak ty dostaniesz się do miasta?
Dobre pytanie.
Nie znajdę. Powiem im po prostu.
Że zgubiłem. Dowód osobisty.
Co chcesz w zamian? Wiedziałem, że jesteś odpowiedni.
Ja jeszcze ci nawet nie powiedziałem o tym.
Dostanie.
<clears throat> Glade, Glade. Tak po prostu.
Jednak spotkamy się.
A no to pocałuj mnie.
Umowa stoi?
Pewnie, dawaj ten papier.
Dawaj ten.
Uważaj na niego, jest bardzo cenny. Cholera, jak ja zapomniałem włączyć.
Nawet nie myśl o złamaniu żadnego słowa. Jako kupiec mam spore wpływy w mieście. Nie skończyłoby się to dla ciebie za dobrze. Wierz mi.
No aha. Pokażę, co masz zaraz przy...
Wybierz sobie.
Dobra, patelnia, od niego się nie opłaca za dużo kupować. Dobra, to ja idę zapieprzyć. No. <laughs> Nieważne. Ale bez i powoli chodzi. Tak. Tak. Idziemy jeszcze po jeden skórzany mieszek.
Ach, jak ten czas szybko leci. Już 3 minuty minęły. Uwaga, uwaga. To trzeba doskonale rozegrać, moi. Oho, tu jest mieszczek. I dziękuję bardzo. Teraz uciekamy. <laughs> Już widać zaraz Khorinis. Łada. Jezus, ale się przestraszyłem. Piękny zapisek. Zapis. Wiem, że nie powinienem sejwować na jednym sejwie, no ale... Cóż. Nieważne już, kij z tym. Jezus Maria, to za mną idzie. Dobra, trzeba się pozbyć tego czegoś. Ha, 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 ha. Poczuj tym mój sword. Dobra, to my tak. Przepraszam. I rozmawiać naszego. Ojej, zaraz się rozpłaczę. Jestem za królem. Za farmerami rzecz jasna. To? Chłopie, się całość. Serio? To ty mało płacisz. Przeprasuj. O no. Jezus. Mhm. Ta, jak miło. ZW. Dobra, wracam, al. Kontynuujemy. Słychać? Słychać, dobra. Ciebie.
Zbyt blisko miasta, żeby mieć jakikolwiek wybór. Ale cieszę się z tego. Była to bardzo trudna decyzja. Król zabiera nam wszystko, co mamy. Z kolei Onar szczuje swoimi najemnikami każdego, kto nie chce się do niego przyłączyć. Dlatego większość farmerów wciąż nie może się jeszcze zdecydować. Wcześniej czy później będą musieli wypowiedzieć się o system.
Szukam pracy.
Możesz pracować w polu. Znaleźć sobie jakieś inne zajęcie. Roboty na farmie nigdy mogę ci zapłacić, ale jeśli wolisz, dostaniesz ode mnie porządne ubranie.
Ciekawe.
Te rzeczy są trochę warte. Mogę ci ich po prostu oddać. Jeśli zgodzisz się dla mnie pracować, sprzedam ci je po niższej cenie. Trzeba zebrać rzepę z tego małego poletka przy stodole. Więc
Szybkie jest mnie.
Tak jest z ciebie jakiś pożytek. Zanieś je mojej żonie i powiedz, żeby je ugotowała. Mogę ci dać
LOL! 5 sztuk złota to ja mogę dostać... To ja mogę dostać za sprzedaż.
Sprzedaj mi ubranie po niższej cenie. Dobrze. Obniżę cenę o 10 monet.
Zgłoda. <clears throat> Teraz za hilty. Mam tu, dobra.
Tu dla ciebie kilka rzep.
Ale masz głęboko. <laughs> Ale masz głęboki głos. Żartujesz se. O, dobra.
Spokój, a znajdę tego handlarza.
Spoko. Może. No i znowu mam first speedo. No i teraz tylko do wino. Powiedzieć mu dzień dobry, dać mu jedną flaszkę wina. No i tyle. W następnym odcinku już dojdziemy do Khorinis. Jezus Maria. Gdzie jest ten wino? A, wino! <clears throat> Pieniędzy coraz mniej.
Ta. To miał być taki zły, mroczny i tak dalej głos. Ty chyba jesteś po dobrej stronie, a mówisz, a śmiesz tak źle i mrocznie. No ale dobra. Mniejsza z tym. Od Maleto.